Siemano. Zaczynamy kolejny tydzień. Ale mamy problem z samego początku. Mogą być jakieś paski. Oświetlenie LEDowe. Słuchajcie, nie mamy pistoletu do strzelania listewek. A czy mamy co robić ogółem, nie? Na pewno nie będziemy się nudzić. To jest w 100% pewne. Ale to trochę też nas wstrzyma. Dzisiaj musimy atakować. Nie wiem, co będziemy robić. No wezmę na pewno kamerę. To w sumie zobaczycie, co będziemy robić. A tak poza tym, jak tam weekend minął, odpoczęli, wyspali się. Kurde, ja to bym pospał, powiem wam. Jakoś tak mi się dobrze spało. Nie chciało się wstawać. No ale niestety mus był taki. Zaraz święta trzeba robić, nie? Zaraz będzie chwila oddechu. Niewiele to niewiele, no ale zawsze coś. No, nie przedłużam z samego rana. Życzę wam miłego oglądania. I za chwilę się widzimy na górze. Dobra, my działamy. Mamy już jedno, tutaj listewki. Nie mamy pistoletu, ale łapiemy sobie pierwsze małą strzywką, a później gwoździe mamy, pierzemy młotkami. Nie mamy tego dużo. Przynajmniej z jeden apartament byśmy przestrzelić, czyli te dwa skosy i ten trzeci. Nie ma tego tak dużo, a moglibyśmy sobie narożniki stawiać, szykować resztę, gruntować, tak naprawdę podrzucanie. Szkoda czekać na ten pistolet cały dzień. Tak naprawdę ileż to tych gwoździ pobić, nie? Ale powiem wam, jest rzeźko na dworze. O, kolega przyjechał. No, rzeźko jest. Tak, tu się nie parkuje. Patelnię se przywiózł, będzie coś gotował dzisiaj. Tu gotowe, tu gotowe. No prawie, Simon kończy. Simon film będzie składał. Siema Simon. Simon był na rybach wczoraj, nałapał mi się z 15, mówi. Tak brały. Jeszcze dobrze nie rzuciła, ona już była zaczepiona. Tak brały. Jakiś dzień miały dobry. I coś mówi, że może poskłada, czyli będziecie mieli możliwość sobie pooglądać. I co, idziemy dalej. Idziemy tutaj, słuchajcie. Mamy trochę listewek, jeszcze trochę listewek mamy na dole i tam mamy jeszcze paczkę ogółem. Zabraknie na pewno.
Ale ile jest, tyle wyrobimy. Kolejne sfinałowane, czyli ten apartament mamy gotowy i nie wiem, czy idziemy później dalej, czy bierzemy się za szykowanie reszty tego apartamentu. Na dworze nie jest za sympatycznie. Agregat chodzi, a oni podają też sobie ten. Robią balkony, szyby. Policja przyjechała, ale to nie do nich. Deszcz pada. Jest mało komfortowo na dworze dzisiaj. Zimno, wieje, pada. A my całe szczęście w środku. Tak więc co? No nie wiem, co będziemy robić. Ale jeden apartament tutaj mamy. Moglibyśmy w sumie na upartego chyba go szykować. Bo i tak nam listewek zabraknie. No chyba, że i listewki przybić. Tu mamy 4 i na dole jeszcze mamy trochę. To jeszcze może na, nie wiem, jeden skos może nam wystarczy taki mniejszy. Czyli tak nie naszalejemy. Trzeba zajechać będzie na magazyn i pobrać resztę, co tam trzeba. Ale teraz to jest przerwa. Płyty się kończą. Tutaj nie przybite nic, bo mamy tylko tyle listewek, co tutaj widać. Na to nam zabrakło. Z pół paczki, dobra. A i tutaj jest jeszcze jedna. Tutaj mamy płyty gotowe, tutaj Simon kończy. Zostało to, ale ja, słuchajcie, kończę powoli ten dzień, jeżeli chodzi o nagrywanie. Wiem, że i tak nic nie nagrałem, nie miałem czasu. Robiliśmy już nie dlatego chyba, że nam się chciało, tylko dlatego, że jest zimno, bardzo zimno. Deszcz pada, oczywiście standardowo. I co? I jest zimno i dlatego działaliśmy i nie chciałem się kamery włączać, a i tak pewnie zaraz bateria by strzeliła, bo to na takim zimnie to jest chwila. My tam dostrzelimy i mimo wszystko uciekamy do domu, to najwyżej włączę się jeszcze na sekundę w samochodzie. A tutaj z budowy i tak się ciemno już się robi, o szarówka, nie? Już jest po 15, tak więc zaraz, zaraz słońce zachodzi. Siemano, wtorek z samego rańca. Idziemy, bierzemy się za robotę, nie? Simon ma się kilka minut spóźnić, ale to nic, idę się przebieram. Włączam prądy, wziął listewek, będziemy atakować resztę. A później resztę szykowanie, nie? Jakby dobrze poszło, to jutro byśmy coś już rzucili. Fajnie by było. Chociaż muszę pojechać też dzisiaj, muszę chwilę wcześniej uciec ja znowu, bo muszę pojechać jeden temat ogarnąć, ale to na spokojnie. Nic, widzimy się na górze. Mamy tutaj zrobione wsio. Została nam tylko klatka i właśnie idę po ten. Po co?
Po stempel. Damy stempel. Są dwa dybelki, już są dyble wsadzone, kołki zostały tam. Czy tam odwrotnie? No, mniejsza z tym. I blat, blat, drabina. Już będzie jak wyjść. Siateczki powklejane, to już pozabezpieczane. Wsio, wsio, wsio. Tutaj też już mamy przybite, siatka wklejona. Zostało okno zabezpieczyć. To wskoczy Simon, ja później wejdę. Narożniki siach, siach, siach. I tutaj też się idziemy teraz na przerwę, bo akurat jest czas i ja się wbijam w narożniki. Biorę się pierwsze za skosy. Wszystko jest już gotowe. To jakby dobrze poszło, to jeszcze może by się udało z jeden apartament dzisiaj przygotować. Jutro coś tam może resztę. Zobaczymy. Bo dzisiaj ja muszę dzisiaj wcześniej wyjechać. To chyba mi się nie uda całego obstawić narożnikami. Róż na głowie. Dobra, idziemy zjeść i się bierzemy dalej. No słuchajcie, zaczynam. Zaczynam narożniki, zaczynam od najgorszego. 210 trzeba zrobić, zobaczyć. Co? 210, tylko patrzcie, to nawet nie ma jak uciąć tego kanta. Ciasno. O, jeszcze zaraz pokrzywię. Nie, dobra, dam radę. To tu się nie ma co, tylko 50 cm jest do odcięcia. Bo ma 2,60 kant. 2,60? Tak, 2,60. I zaraz dwa po brzegach. Mam listewkę, okno siach, siach, siach na oko. I już idziemy dalej. Dalej zaraz coś może postawimy razem, ale tutaj chwilowo nie możemy, bo wy pewnie nie wiecie dlaczego, ale radio gra. O, troszkę tylko ściąć i będzie gitara. Kilka minut później gotowe. Mam to obrobione. Zrzucam wszystko i sam schodzę. Idę dalej. Idziemy teraz gdzieś na jakiegoś innego skosa. Śpieszymy się tutaj, żeby przez przypadek gips nie wystygł. Bo mi stąd nie chciałoby się na dół iść, żeby go przerabiać, ale całe szczęście udało się. Ta listewka już jest tutaj niepotrzebna. Rzucamy to tam. To możemy zabrać, to możemy wywalić. Wszystko stąd Wiecie, co zrobimy? Żeby tu nic nie zostało, bo to zostało tylko zagruntować i wytynkować. Kiepska, słaba taka. Kiepskie, słabe pomieszczenie, bo mało metrów, a pierdzielenia sporo. No ale co zrobić? Ja nie wiem, czy my od tego nie zaczniemy. Mierzymy.
Zobaczmy, co my tutaj 237, jakieś 240 trzeba zrobić. 4 sztuki najwyżej się skróci. Tak, tylko że nie wziąłem nożyce, mam tutaj. Dwa tu, dwa tam, dopiero wtedy okno. Pójdzie tych narożników dużo, ale to nic. Zrypaliśmy. Teraz już mam nowy patent na okna dachowe. Pasek dookoła płyty, jakiś skrawek. Przybija się, nawet nie dookoła. Wystarczy boki. I już wtedy się narożniki zarąbiście stawia. Na przyszłość będę wiedział. Jeżeli chodzi oczywiście o przeciwpożarówki, nie o skosy. Czyli o 2,5 cm. Dzisiaj jeszcze wystawić tą paczkę i można jechać do domu. No to szybko idzie, bo tam to jest chwila, siach, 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 później okno. Dobra. 4. Teraz we wszystkich trzeba obciąć pyk, pyk. Obydwie strony. Niestety. Żeby to doszło na maksa, ale i tak pewnie całkiem możliwe, że trzeba będzie je skracać. Ale to zaraz zobaczymy. Wszystko się okaże. O. O. Zaraz się wszystko, wszystko, wszystko okaże. O! Jeszcze te dwa z drugiej strony. Ok. Idziemy, przymierzymy. Co my tutaj mamy? Idealnie. Bardzo dobre. Dobre. To blacha. Co? Sprzeja. A jak? Sprzeja. <laughs> I cyk. Cyk. Cyk.
O. I ma być. I kolejny. No i co, mamy pierwszy narożnik. Nie wiem, czy widzicie. Postaram się, żebyście zobaczyli. Komar jaja nie wsadzi, że tak powiem. Tylko blacha jest tak pogięta, że masakra. A tu nie tą stroną, bo nie dojdzie. No i zobaczcie. O, pół milimetra. Jest mega. Kolejne, bo mi gips stygnie. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć, ale ja wam pokażę, jak taki narożnik montuję. Do dobicia sporo. Do dobicia sporo. Bardzo dobrze. Lepiej zdobić, jak wyciągnąć. Do dobicia pół centymetra, czyli sporo. I też blisko centymetr, czyli też sporo. Czyli w każdą stronę go dobijamy, ale też nie za mocno. Zaraz się sprawdzi, ewentualnie się podobija. Schodzi się. Łatwiej jest stawiać, jak nie ma tego 2,5 cm. A to niestety czasowo wychodzi dużo dłużej. Co prawda mamy lepiej trochę płacone, ale to i tak nie rekompensuje tego czasu i tej roboty. No ale zrobić trzeba. I się robi. Mieliśmy propozycję jeszcze innej roboty na poprzedniej klatce, ale Simon się nie zgodził.
Podsunąłem super pomysł.
<laughs> Bardzo dobry. Tak. No i mamy po 3 mm jakieś, ale to zaraz dobijemy. O, a tu trzeba akurat 3 wybić. Teraz. A tutaj jest 3 do dobicia. Czyli bardzo łatwo. Teraz tutaj. Nawet nie 3, w tą stronę bardziej. O. O tak zrobimy. A tutaj jak było? Do dobicia w tą. O tak jakoś. Aha.
Gips już jest tak wyschnięty, że już się praktycznie nie nadaje. Przerobię go sobie zaraz na rzadki i chyba siatki nim powklejam, żeby do jutra nie poodpadały. Jeszcze. Kurde, jeszcze, widzicie? Jest. Nareszcie. Teraz widzicie, 3-4 razy sprawdzać. Jest miodzio. Jeszcze tutaj tylko. Patrzcie. Widzicie? Miodzio zostaje. I od razu góra. I górę wchodzę sobie na drabinkę, patrzę poziom do okna. A płaszczyzna to wiadomo jak 108,5. Już od razu uharatamy. Zrobimy. 108,5 to jest końcówka z tych narożników. 140 były te piony. To zostało 120, a tu 108,5 akurat. Na dachowe belgijskie okno idą dwa narożniki. 108,5. To...
Widziałeś, jakie ceny Damian Tynkarz ma na nowy rok?
Czekaj, po co to tnę? Damian Tynkarz?
No tak.
Nie, jakie ma?
5,5 gipsy.
55?
Tak, 60 twarde. A stuwa cement podmalowanie.
O kurwa.
Netto. <laughs>
Stówę netto za metr za cement podmalowanie?
Tak, no a ktoś tam się zapytał w komentarzu, ile za ten, ile za niepomalowanie. No to 80 po trapecie.
O stary. Ale wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Ma chłop robotę. Nie wiem skąd, kto płaci takie pieniądze, ale ma chłop robotę. Przecież to wychodzi, sama jego robota wychodzi więcej jak robota z materiałem w Belgii. <laughs>
Nie, no ale tutaj jeszcze masz
Nie, no wiem, śmieję się, nie, ale
dużą kasę za okna, ale to tylko u nas biorą tam ponad 5 dych, no ale ten cement za stówę, no to już musi być naprawdę ktoś z pieniędzmi, nie że...
delikatnie drożej jak normalnie.
Ale znajdą się też ludzie, co ci za 4 dychy to wygłaskają, nie? Z piachu i z cementu.
No oczywiście. No ale piach i cement, materiał jest tańszy, nie? To też jest, a materiał teraz kosztuje niestety. A cement, sam cement, krypka piachu, dwie palety cementu i jedziemy z robotą, nie? Czy tam trzy.
Już nie pamiętam, jaka była konsystencja nawet. 3 szufelki chyba piachu na szufelkę cementu, nie? Jak coś mi się tak świta, ale
Coś takiego, ale to jest twarde, nie wiem tam.
delikatnie to dosłownie o tak. Jest poziom. Nawet wam pokażę.
Ja robiłem bardzo krótko na tych tynkach i nie chcę już robić.
Na ręcznych?
No, to znaczy z pompy, nie? Ale to
A, wiem, wyście mieli chociaż pompę.
tam raz w oczy i wtedy nie chcę robić cement.
108. O, 3 ręce powyżerane, nie? No to wapno, trzuskawica najlepsza. Nie ma innego wapna lepszego, nie?
Twarde to jest kurwa tragedia i to już jest po robocie, knockout kurwa.
Knockout.
Ale robiłem starzy to oni normalnie jakoś nie wiem co oni mają, co mają z oczami, oni robią, nie?
No. Przyzwyczajeni. Robią. Ja przecież jak robiłem cementy, kiedyś mi szurnął, to z worka to przecież to i tak to jest pikuś w porównaniu do tych z betoniarki. I szurnął mi, no to oko od razu się wylało, nie? Znaczy, no rozlało, no. Czerwone, jedno czerwone, drugie białe, patriota jak ta lala. Nikt mi nie powie, że nie. Ale mam gęsty gips. Czego on tak schnie? Wiadro po gruncie, czy co? Trochę kantów postawiłem, ale...
Nagrywasz?
No.
A to się nie powiem.
To czekaj, wyłączę. Ostatni na tym skosie. Ale już jest, mówisz, o, gips się nie nadaje. Strasznie wystygł. Już nie idzie go w ogóle opanować. Jest za sztywny, no ale do tego to tam jeszcze jakbym miał wodę na górze, to jeszcze bym go nawet kielnią przerobił trochę. I bym miał na siatki, bo siatki też trzeba połapać. One się na tyle nie trzymają, zaczyna się rzucać i później odpada, jak wiecie, 2,5 cm. Jeszcze jak się rzuca, to ona nie odpada aż tak, ale jak się ściągać zaczyna i się rusza tym materiałem, ona się obrusza, obrusza i w pewnym momencie, ostatnio nawetśmy tak mieli, bo nie były wklejone, cały pasek poszedł 2,5 cm gipsu, a już ściągnięta ściana, nie? No i co tutaj mam? Idę ten gips wywalić. No i przechodzę kolejne, nie? Robię sobie tutaj, tylko że kamera mnie gniecie w czoło. Coś mam z nią nie tak. I chyba ją ściągnę.
I będę sobie robił. No i o tak tutaj teoretycznie, jak narożnik jest przyłożony, to jest 2,5 cm. To jest takie też tam teoretycznie. Kiedyś robiliśmy taki duży, duży blok. No i jest chyba, powiem wam. Kurde, nie wiem, jak wam to pokazać. Wiem jak. Narożnika kawałek. O. Bierzemy. Jest 2,5. To jest specjalnie tak robione, czy co? Patrzcie. Nie ma. Jest 2,2. No trudno, ale jest 2,2. Robiliśmy kiedyś bez. Ale było strasznie ciężko, no bo to tak jak tutaj, to najważniejsze by było ustawić okno. Już później widać łatą, jak się ściąga, nie? Tylko ustawić okno, żeby było minimum te 2,5 po dwóch stronach. No i wtedy wychodzi już, nie? Ale ciężko jest bez, bo to się rzuca i rzuca, a tak to te narożniki wcale nie są złe. Schodzi się z nimi trochę. Materiału też idzie sporo, ale za to rzuci się raz, rzuci się później drugi i tak naprawdę trzeci raz tam gdzieś tam dopruszyć i powinno być, nie? No na 3 razy średnio, bo robiliśmy na tamtej klatce, na górze, próbowałem na 2 razy i wychodziło, ale robiliśmy gęstym. To pamiętacie, że nie udało się rzucić, rzuciliśmy, mieliśmy 3 takie spore skosy, rzuciliśmy 2 po jednym, rzuciłem Simonowi, rzuciłem sobie, Simon ściągnął, ja ściągnąłem i ja od razu wróciłem Simona drapać, a Simon poszedł rzucać trzeci, bo nie szło tego przerobić. Po prostu tak szybko doszedł do obróbki, że nie było szansy cokolwiek więcej rzucić. Liczyłem, że może coś wtedy dorzucimy, ale po prostu no człowiek nie był w stanie, bo w oczach schło. No i już jak do trapezu, jak już jest gęste, nie szło wtedy strapezować, to ja duże płaszczyzny 150 wtedy darłem, już bo już nie szło dwójki uciągnąć, no to już z automatu i jest gorszy efekt podrapania i obróbki, chociaż finalnie gips wtedy wychodzi zajebiście, bo jest gęsty i nie, no nie wiem, nie robi się dołów przy szpachlowaniu przy pierwszym razie, przy drugim nie bąbli go, bo to już wtedy jest takie typowe mleko, a nie jeszcze gips taki kurde żywy. No ogólnie jak się na żywym robi, to ten efekt taki wow pod ręką nie jest za <coughs> zbyt specjalny, ale my często robimy tak, że na sam koniec dnia jeszcze polewamy wodą i trzeci raz lecimy, wtedy ścinamy te bąble, pęcherzyki powietrza, co tam trzeba. I też jeszcze gdzieś tam przy okazji mleka trochę tego jest, to też się coś tam podszpachluje i to wychodzi. A jeżeli byśmy robili na naprawdę wyschniętym, no to wtedy wystarczy 2 razy, trzeci nie jest potrzebny, no tylko że trzeci raz Jak się robi, no to lżej jest. Lepiej zrobić ten trzeci raz, jak robić na tępym materiale, bo na tępym materiale nie narobisz człowieku dużo. Jeden rzut na tępym materiale i masz ochotę wyjść z budowy, nie? Bo i długo się schodzi z trapezowaniem, ze szpachlowaniem i w dupsko człowiek za przeproszeniem dostaje bardziej, a na żywym wychodzi, wychodzi, wychodzi. No i wytrapezować jest dużo lepiej. Dużo lepsze płaszczyzny można porobić, nie? Tam o pionach tutaj nie mówię, bo tutaj raczej nikt tego nie robi. Jak jest, chociaż też nie ma takiej konieczności. Jeżeli był pion na ścianie, to i jest. Jak się rzuca równomiernie, to nie ma szansy go tam popsuć, nie? No tylko, że płaszczyzny. Na tępym, no to już niewiele ugrać. Jak jest źle ściągnięta, to no już zostanie. Bo już wtedy wiecie, że już przejść zaraz do kolejnej ściany, do szpachlowania już. To już jest takie przedrapanie, można powiedzieć. A na żywym, takim jeszcze mokrym, no to jeszcze jesteście coś w stanie zrobić. Idę robić sobie gips i lecę z kolejnymi. Simon gruntuje. Ja już tutaj mam gotowe dwa skosy. Tutaj narożnik też stoi. I ja, słuchajcie, jeżeli jest po robocie, ale pada mi bateria. Pomimo tego już jest pół, jest zimno, tak więc zaraz pewnie się rozłączy.